Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj mam dla Was kolejny piękny wzór, również ażurowy, tak zwany, można powiedzieć, mereżka. Wzór nadaje się na różne robótki. Tutaj proszę zobaczyć, mam podwójną nitkę, a więc troszeczkę grubiej. Wzór jest raczej już troszeczkę dla zaawansowanych, żebyście mogli spokojnie robić sobie te oczka prawe, lewe. Jest to wzór parzysty i będzie podzielny przez 2. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. To będą takie pary. Troszeczkę przekładam na tą stronę i nabieram moją dowolną ilość oczek, na przykład 16. Z góry ciągnę do dołu, pod tutaj nitkę, za nitkę i tą samą drogą wracam, spuszczam. Za każdym razem mam dwa oczka. I znowu raz, dwa, trzy i teraz już po jednym oczku. Raz, dwa, trzy i już mam 4 i tak robię moje te oczka. Tu mam 18, tu mam 16, wszystko jedno. Chcę Wam szybciutko tylko pokazać teraz, jak prosty jest ten wzór. Robimy podstawę tego wzoru. Robimy oczka prawe. Wbijamy się, pierwsze oczko ściągamy. Wbijamy się w oczko, nitka z tej strony druta, za nitkę przeciągamy przez oczko i ściągamy. I znowu w oczko, za nitkę przeciągamy, ściągamy. Oczko, za nitkę przeciągamy, ściągamy. To są tak zwane oczka prawe, czyli ten drugi rząd robię oczka lewe. Cały wzór składa się z 4 rzędów i to jest ten drugi rząd, oczka lewe. Lewe to znaczy nitkę przykładam na tą stronę, wbijam się w nitkę, za nitkę przeciągam, ściągam. Jeszcze raz wbijam się w oczko, za nitkę przeciągam, ściągam. To są tak zwane oczka lewe. Jak zrobić oczka prawe, lewe? Podam Wam link, macie ekstra wytłumaczony filmik. Ostatnie prawe. Nawet w rzędzie lewym robię ostatnie prawe. Tak to już wygląda. Mamy dwa rzędy. Teraz robię już rząd trzeci i znowu oczka prawe.
W oczko, za nitkę, przeciągam, ściągam. W oczko, za nitkę, przeciągam, ściągam. To są tak zwane oczka prawe. I to jest już trzeci rząd. Przechodzę na tą lewą stronę. On się zawsze będzie robił jakby w jednym rzędzie po lewej stronie. I to Wam chciałam teraz pokazać, jak to idzie. Pierwsze oczko przekładam nitkę, dopiero ściągam. Wbijam się za tymi dwoma oczkami, za tą parą oczek. Tu w tą dziurkę, za nitkę przeciągam i tutaj mam już takie prawe oczko jakby. I nie ściągam, tak trzymam. Teraz muszę zrobić dwa lewe oczka. Tak jak tutaj jest, dwa lewe oczka. Czyli przekładam tą nitkę tu przed drut, wbijam się w oczko, za nitkę, ściągam, mam lewe oczko, czyli mam już dwa i jeszcze raz przekładam, wbijam się oczko, za nitkę, przeciągam, mam drugie lewe oczko, a razem mam trzy oczka. To pierwsze i dwa lewe. To teraz robię tak, że to oczko pierwsze muszę ściągnąć jakby i spuszczam. I to wszystko. I teraz mam znowu dwa oczka, bo tak bym miała trzy. Muszę mieć dwa. I to wszystko. To jest cała filozofia tego wzoru. W tym czwartym rzędzie. Jeszcze raz. Raz, dwa. Dwa oczka. Wbijam się za tymi dwoma oczkami tu. Za nitkę. Przeciągam i trzymam. Mam dwa lewe oczka. Przekładam nitkę. Robię te dwa lewe oczka. Mam dwa lewe oczka po tej stronie. I to jedno pierwsze prawe. Czyli ja go po prostu ściągnę. Jak go ściągnę, to mam znowu dwa. Ale po tej stronie, proszę zobaczyć, będzie Wam się robiło tutaj taki fajny ażur. I to będzie tu to poprzeczne, ten wzór poprzeczny. Widzicie, jak prosto, a wygląda skomplikowanie. I tak robię do końca ten cały rząd. Wbijam się znowu, wbijam się znowu, za nitkę przeciągam i przekładam nitkę, robię dwa oczka lewe. I nie możemy zapomnieć tego oczka ściągnąć, bo będziemy mieli trzy. Widzicie? Znowu mam następną parę. To jest to brzegowe, a tu mamy 2, 2, 2. I teraz idę dalej.
Za nitkę przeciągam, nitkę przekładam jakby na tą stronę i robię dwa lewe oczka. A to pierwsze oczko ściągam, przekładam jakby tu i dalej. I przekładam. I tutaj robi Wam się taki poprzeczny narzut. I ostatnie dwa wbijam się również, przeciągam. Nitka powinna być tutaj nałożona na palec, naprężona, żeby Wam się lepiej robiło, bo Wam będą oczka spadać, zwłaszcza ci początkujący, żeście wiedzieli o tym. Ta nitka musi być dobrze naprężona tu. Przekładam, robię lewe. Przekładam i ostatnie oczko brzegowe, prawe. Teraz Wam pokażę, jak to wygląda. Proszę zobaczyć, tak to wygląda. I ta strona z tym narzutem to jest ta oryginalna strona, jakby przednia. Tak będzie ten wzorek wyglądał. Z tej drugiej strony będzie tak to wyglądało. Jak widzicie, naprawdę bardzo prosty wzór. I znowu zaczynamy jakby ten wzór na nowo. I on będzie Wam się jakby co kawałek powtarzał. Czyli robimy znowu teraz rząd prawych oczek, potem lewych, potem prawych i po lewej stronie zawsze robimy, że zbieramy te oczka i robimy ten narzut jakby taki. I znowu przekładam, robię cały rząd już oczek prawych. Wbijam się w oczko, za nitkę przeciągam. Wbijam się w oczko, za nitkę przeciągam. Następna para, jakby widzicie, tutaj nam się kształtują takie pary. Teraz przekładam na lewą stronę. Po tej lewej stronie robię same oczka lewe. Pierwsze oczko ściągam, oczywiście najpierw nitkę przekładam, zostaję tu i wbijam się w oczko, za nitkę ściągam, przekładam i robię tak te lewe oczka po tej stronie. To są już dwa rzędy. Teraz robię prawy rząd jako trzeci rząd.
Przekładam, ściągam i robię oczka prawe. Wbijam się za nitkę, ściągam, wbijam się za nitkę, ściągam. Teraz robię już ostatni rząd, czwarty, czyli zaczynam znowu zbierać. Przekładam, ściągam oczko brzegowe. I znowu widzicie dwa oczka, a więc wbijam się za te dwa oczka, za nitkę przeciągam, mam prawe oczko. Następne robię dwa lewe, a więc muszę przełożyć nitkę jakby z przodu. I robię oczko jedno lewe i drugie lewe. Mam razem trzy oczka, to pierwsze i te dwa lewe. A więc to pierwsze przekładam jakby do przodu i ono nam tutaj daje ten narzut. I tak robię już do końca ten rząd, że wyciągam prawe oczko, przekładam nitkę jako następna rzecz i robię dwa oczka lewe. I teraz to oczko pierwsze, prawe przekładam tutaj i on tutaj nam daje ten narzut. To będzie lewa strona robótki, to będzie ta prawa. I robię dalej. A więc mam nadzieję, że Wam pokazałam, że Wam dobrze wytłumaczyłam. Zapraszam do robótkowania. Naprawdę bardzo przyjemny wzór. Oczywiście zapraszam na mój kanał. Mam dużo już fajnych rzeczy, już parę fajnych wzorków. Na pewno coś można sobie wybrać. I proszę zobaczyć, już następny wzór jest zrobiony. Tak wygląda już ta robótka. A więc jak już tutaj mam pozbierane, to teraz znowu zaczynam prawy rząd, lewy, prawy i po lewej stronie znowu zbieram. Taka mereżka, ażurowy mereżka można powiedzieć. Oczywiście jak można prosić o łapki, o suby, będę się bardzo cieszyła. Dziękuję pięknie i do widzenia. I tutaj macie to porównanie. Na takim kolorze jakby seledynowym, a tutaj jest na niebieskim, błękitnym.